Tak? Gdzie jest Charlie? To? Chcesz, by w dniu ślubu stała się w Tak po prostu strzeliłaś? Co? Kto stąd skoczy? Hoi To skoczy. Gdzie jest Charlie? Kim on jest? Nasze życie jest w niebezpieczeństwie. Ścigają nas źli ludzie. Nawet nie próbuj. Nasza noc po ślubie prawie się kończy, a ty tak do mnie mówisz. Jak będziesz mnie irytować, zacznę nazywać cię. Pocałuj mnie, bracie. Nie jestem nim. Przeklęty. Przewalone. Wyrażaj się. Od dziś masz nie patrzeć na inne kobiety. Jeśli choć zerkniesz na ich zdjęcia w social mediach, to urządzę ci piekło. Żyliśmy. Wiedziałem, zostaw tego nudziarza i wróć do mnie. balant?